Witamy na konferencji prasowej przed meczem siódmej kolejki Fortuna pierwszej Ligi. W piątek o dwudziestej trzydzieści zmierzymy się na Suzuki Arenie z Miedzią Legnica, klubem dość bliskim sercu trenera.
To znaczy inaczej, mam dobre wspomnienia, no a bliski sercu dzisiaj jest ten klub, w którym pracuję, czy, czyli Korona Kielce.
Ale piękna odpowiedź. Zachęcam do zadawania pytań.
To ja może zacznę, panie trenerze, jednak tutaj podpytam jeszcze, tak jak pani Daria próbowała, no jednak biorąc pod uwagę czas pracy w Miedzi, sukcesy z tą drużyną, no to nie można tak powiedzieć, że do końca jest to klub panu obojętny, więc i spotkanie pewnie takie specyficzne dla pana.
To znaczy, no, no, no może zacznę od tego, rzeczywiście te trzy lata, wielu w ogóle mnie się pyta, byłem teraz na meczu w Legnicy, więc, więc oczywiście bardzo fajne przywitanie wszystkich, to chcę za-, zaznaczyć, jeżeli chodzi o, o władze klubów i tak dalej, ludzi wewnątrz klubu, tak, także było mi szczególnie miło, natomiast no ja zawsze powtarzam, no pewien rozdział w życiu trenera się kończy, tam było trzy lata, no fantastyczne trzy lata pod względem sportowym, tych doświadczeń, które zebrałem, bo to niewątpliwie też jest duży bagaż. Natomiast no, rozdział się kończy i, i trzeba też <laughs> tutaj nie żyć sentymentami, wspomnieniami, one zostaną, ale tak jak mówię, my dzisiaj się tutaj przygotowaliśmy przez tydzień do, do, do meczu jak z każdym innym przeciwnikiem. Tutaj nie ma jakby jakichś podtekstów, wręcz przeciwnie, jest normalny czas przygotowań mikrocyklu startowego i dzisiaj tu i teraz jest Korona Kielce i dla mnie ja tu się jakby tą całą energię skupiam na, na, na swojej pracy.
Skoro był pan w Legnicy, to zapytam, Miedź celuje w awans w tym sezonie, biorąc pod uwagę to, co pokazuje dotychczas?
No ja znam właściciela klubu, bardzo dobrze pana Andrzeja Dodełę, także znając pana Andrzeja tutaj nie ma sytuacji, w której ja pamiętam, przychodziliśmy do klubu, też po cichu mówiono, że, że grajmy o wysokie cele, ale tak naprawdę to jest zawsze jeden cel w tym klubie, to jest gra o, o awans.
Zaskakuje pana to, jak prezentuje się Miedź? Obok Korony Kielce to jedyny niepokonany zespół.
Nie, biorąc pod uwagę też grę, sposób gry, to, to jak się prezentują, mają swój styl, to, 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 to myślę, że to tak wynikowo nie jest dla mnie duże, duże zaskoczenie. Tak naprawdę mamy sześć kolejek natomiast i, i tak jak mówiłem, dla nas jest najważniejsza ta siódma. Oglądałem zespół, mamy, mamy swoje przemyślenie, jeżeli chodzi o grę, o taką organizację gry, czy, czy to w fazie obrony, czy w fazie prowadzenia ataku pozycyjnego. Też już mamy nakreślony w sztabie plan, jeżeli chodzi o to spotkanie. Mamy dwa treningi taktyczne, dzisiaj i jutro i, i postaramy się zawodnikom jak najwięcej przekazać. Przede wszystkim No, wywrzeć na sobie taką presję, żeby zagrać agresywnie, zdecydowanie, no, no, ofensywnie oczywiście i, i tutaj na Suzuki Arenie przy wsparciu e, tego dwunastego zawodnika, jaką, jakim będą kibice, no, no wygrać spotkanie.
Choć jedno jest pewne, po tym meczu którejś z drużyn pewna seria się skończy, no bo w przypadku wygranej Korony to ta seria Miedzi, w przypadku zwycięstwa Miedzi to już nie muszę kończyć, a w przypadku remisu to też Korony, no bo dotychczas sześć zwycięstw.
Tak, ale proszę mi wierzyć, tak wielu zadaje, dzisiaj jeden z dziennikarzy też dzwonił i, i, i pytał się, czy, czy miałem taką serię i, i muszę powiedzieć, że ja się takich pytań nie spodziewam, bo, bo jakby nie czuję tej serii, tak? Chciałbym dlatego, może dlatego nie czuję, bo chciałbym, żeby się nie skończyła, ale, ale nie czuję, tylko bardziej, bardziej cały czas po tych meczach analizujemy naszą sytuację, jeżeli chodzi o sposób gry, organizację gry, te minusy, które też jeszcze trzeba cały czas poprawiać i, i będziemy do tego dążyć z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, a mniej się koncentruję na, te, na tych liczbach, bo, no bo tak jak mówię, no to jest statystyka, natomiast tutaj musimy być przede wszystkim dobrze przygotowani do następnego spotkania.
Kontuzja Jacka Kiełba to duży cios dla pana?
Dla mnie duży cios, jako, jako dlatego, że, że jest to zawodnik, który był i ważną postacią nie tylko w zespole, pod względem sportowym. Jacek się odbudował, bardzo się z tego cieszyłem. Ja powtórzę, przychodząc tu nie znałem kompletnie większość zawodników, bo tak myślę, że jesteśmy zgodni. Dopiero jeżeli trener wchodzi do klubu i, i, i poznaje ich na boisku w trakcie codziennego tutaj tych spotkań, czy boiskowych, czy pozaboiskowych, dopiero można określić i potencjał, i charakter danego piłkarza i tak dalej, i tak dalej. Jacek jest kapitanem, jest ważną postacią, dlatego mówię, pod względem i sportowym, i mentalnym, z jednej strony cios, ale z drugiej strony taki mocny kop dla zespołu, żeby zagrać dalej dla niego, żeby... I ja wiem jedno, że, że Jacek będzie z nami, tak? I jesteśmy cały czas w kontakcie. On tutaj on, on, on nie zginął, tak? Że on dalej będzie funkcjonował i to jest kwestia pięciu, sześciu miesięcy i wróci na boisko, ale będzie nas wspierał, a my mamy też coś do udowodnienia, żeby, że będziemy walczyć i tutaj on również z nami się będzie cieszył z tych zwycięstw.
No wiemy, że jest już po operacji, po rekonstrukcji udanej, więc tutaj jakby początek tej żmudnej rehabilitacji się zaczyna.
Tak, żmudnej, ale mamy fachowców tutaj w klubie, śmiem twierdzić, chyba najlepszych w Polsce, więc, więc tutaj ta rehabilitacja będzie przebiegała, myślę, że bardzo szybko. Znam Jacka, ja z nim rozmawiałem, on w ogóle nie jest załamany. On oczywiście, nie, nikt nie jest zadowolony, pierwszy moment na pewno to jest trudny dla zawodnika, ale już Jacek z taką podchodzi wiarą i, i tym, że, że szybko dojdzie do siebie, z takim pozytywnym myśleniem, my pozytywnie myślimy, on pozytywnie myśli, wszystko się dobrze zakończy.
Kto tę dziurę, że tak się wyrażę, po Jacku pod tą wyrwę w zespole zasypie osobowo? Błanik, pojawił się zawodnik z Sandecji Nowy Sącz, pomocnik i informacje, że prowadzone są rozmowy, które są już na ukończeniu.
No tak, czekamy na, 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 na finalizację. Myślę, że to są prawdziwe informacje. Zobaczymy, jak, jak już ta, ta finalizacja nastąpi. Myślę, że jak najszybciej. Więc no, no wiadomo, w takiej sytuacji, kiedy tracisz bocznego pomocnika, musimy szukać, chcieliśmy szukać na jego miejsce o charakterystyce takiej, która mi będzie jako trenerowi odpowiedziała klubowi. Siedzieliśmy wspólnie, <clears throat> mieliśmy kilka, kilka, kilka nazwisk, ale padło, padło właśnie na Dawida Błanika. Myślę, że to jest dobry wybór, to jest piłkarz, który potrafi grać kombinacyjnie, ma dobre uderzenie z dystansu, ma super liczby, jeżeli chodzi o, o ten sezon, to wszyscy wiemy, trzy, trzy bramki, dwie asysty, no ale też fajną inklinację do gry do przodu, ofensywną, także, także, także on na pewno się postara wypełnić lukę, ale też nie zapominajmy, mamy, mamy w obozie i, i, i kilku naszych zawodników, którzy do tej pory może mniej szans dostawa-, dostają, ale, ale, ale dalej, dalej liczą się w tej rywalizacji.
Dziękuję.
To ja może od siebie dodam tylko, że te rozmowy na razie trwają i jeszcze nie są zakończone i że są dosyć skomplikowane, więc żebyśmy się nie nastawiali, że na sto procent, dwieście procent Dawid przyjdzie. Mamy nadzieję, że tak.
Trenerze, to jeszcze ode mnie pytanie, tak przewrotnie powiem, trochę trudna chyba sytuacja, mimo tych zwycięstw w tej bardzo pięknej serii, bo z meczu na mecz jakby coraz mniej przekonywujące te zwycięstwa są i z jednej strony nie chce się grzebać w maszynce, która wygrywa, ale z drugiej strony gdzieś tam na pewno jakieś pomysły się musiały zrodzić w głowie w kontekście tego, co by tu zmienić, żeby to było troszeczkę bardziej, może powiem, żeby już tego nie używać, przekonujące, spokojne, żeby było bardziej spokojne te, te zwycięstwa. Co tam się działo u trenera w głowie przez te ostatnie dni? Jakieś pomysły nowe może?
Nie, no to, to na pewno konstruktywna rozmowa z zespołem, tak? Nie można popadać w entuzjazm i, i ja, <clears throat> czy sztab szkoleniowy, a przede wszystkim zawodnicy nie popadają, także my sobie zdajemy sprawę, że musimy sposób gry zmienić, musimy być bardziej przekonujący, to, to jest w stu procentach pewni, bo no nie możemy być zespołem, który, <clears throat> który, który tak łatwo oddaje inicjatywę w pewnych fazach spotkania. Ja myślę, że to jest największy, największy problem, zbyt, zbyt, zbyt mocno się cofamy, zbyt łatwo, łatwo dajemy rywalom tutaj możliwość czy, czy to szybszej gry, czy rozegrania. Jesteśmy zbyt daleko od przeciwnika, musimy być po prostu bardziej agresywni w fazie, szczególnie przejścia z niskiego do wysokiego pressingu. No a poza tym myślę, że takim najważniejszym elementem To jest duży, duży spokój musimy prezentować w ofensywie, bo, bo tak jak analizowaliśmy mecz z Resovią, to było wiele takich sytuacji, w których wychodziliśmy naprawdę z trudnych opresji na boisku, mówię tu w sektorach, potrafimy grać szybko, ale przeplataliśmy to naprawdę z tak prostymi, banalnie stratami, które, które na tym poziomie nie mogą się, z zagraniami, które nie mogą się zdarzać, a przez to jak tak się dzieje, no to nakręcamy przeciwnika, a sami, a sami się wpędzamy w taki, w taki, taki negatywny nastrój na boisku. Także myślę, że to jest takie, takie główne, główne, główne rzeczy, które, które jak najszybciej, bardziej w rozmowie uważam z zawodnikami, mentalnie musimy się poprawić, jeżeli chodzi o wyjście, pewność gry, bo <clears throat> tak muszę, musi być, bo wyniki są, czyli tu musi iść za tym też to, co jest ważne, żeby jeszcze była większa determinacja taka w grze ofensywnej, takiej pewności i brania odpowiedzialności na siebie.
Tu ja jeszcze podrzucę taką ciekawostkę, bo pewnie trener tego nie analizował, ale w zeszłym sezonie po sześciu meczach komplet punktów miał L K S Łódź, który ostatecznie nie awansował. To też cieszę, że nie ma tego hura optymizmu, a to może być bardzo ważny mecz, bo jakby tak się wygrało z tą Miedzią, no to już jest dość poważny odskok, a w przypadku, no nie daj Bóg, porażki, no to wtedy te sześć zwycięstw trochę mniej znaczenia już zaczynają mieć.
No i znów wracacie do liczb, do tych statystyk. No, no fajnie, fantastycznie, bo, bo właściwie jako dziennikarze no musicie to robić, zadawać te pytania. Ja to doskonale rozumiem, ale uwierzcie, nie odpowiem na to pytanie. Ja jestem skoncentrowany na tym meczu, tak jakbyśmy mieli pierwsze spotkanie i to samo czują zawodnicy i, i my, nasz, jakby nasze myślenie podąża w tym kierunku, a nie wybiega, czy tam nie sumujemy tego wszystkiego, nie sumujemy punktów, zwycięstw i tak dalej. To jest dla nas nieistotne. Mamy swoje rzeczy do zrobienia, swoją pracę i to jest najistotniejsze. Tak działa klub, naprawdę. Nikt dzisiaj na korytarzach naprawdę ani się nie cieszy, ani, ani się nie smuci. Po prostu dzień jak co dzień, pracujemy dalej.
Czy jeszcze jakieś pytania?
To jeszcze w, w sieci się pojawiła informacja o tym, że będzie jakiś ewentualny sparring z Radomiakiem Radom. To jest potwierdzone, czy z czapy informacja?
Nie potwierdzamy na razie tej informacji. Jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Dziękujemy. Zaraz druga część konferencji.
Dziękuję.
Gościem drugiej części konferencji jest bramkarz żółto-czerwonych Konrad Forenc. No i co, zachęcam do zadawania pytań do Konrada.
To może zacznę, Konrad, po tych sześciu kolejkach, które za wami. Korona jest liderem i to oczywiście wiemy, natomiast tak patrząc też na bramki tracone, bo to była bolączka w zeszłym sezonie żółto-czerwonych, wpuściłeś tylko dwie. No to chyba jesteś zadowolony po tych sześciu kolejkach ze swojej postawy.
Że tak to powiem, o dwie za dużo, ale na szczęście, na szczęście wyniki są po naszej stronie. Gra będzie na pewno troszkę lepsza. Wiemy doskonale, że dużo nas kosztowało to pracy w defensywie, nie tylko mnie, ale wszystkich. No ale myślę, że po tych sześciu kolejkach możemy się cieszyć, no i oczywiście nie zatrzymujemy się. Mamy zaraz najbliższe spotkanie, no i ono jest najważniejsze u nas. Tak to wygląda po każdym spotkaniu, że radość jest tylko w dniu meczu. Następnego dnia się regenerujemy i potem już myślimy tylko o następnym przeciwniku i tak jest w każdym wypadku.
Tak jak było to ostatnio, tak samo i będzie, i będzie teraz. Liczy się dla nas tylko zwycięstwo z Miedzianką.
Tak patrząc tylko na to, jak wygląda tabela i jak gra Miedź Legnica, to wychodzi na to, że nie będzie to łatwe spotkanie, biorąc pod uwagę, że oni jeszcze nie przegrali, podobnie jak i wy, tyle że mają dwa remisy. Ale oprócz tego też cała drużyna straciła tylko trzy bramki. To też niewiele.
Zgadza się. Na pewno myślę, no czeka nas fajne spotkanie. Myślę, że dla, dla kibiców i wiadomo, zawodnicy też są oczywiście na to spotkanie bardzo mocno nastawieni, ponieważ no, gramy o kolejne zwycięstwo. Chcemy zwyciężać, chcemy wygrywać, chcemy się cieszyć i dawać radość kibicom przede wszystkim. No i myślę, że, że na pewno zrobimy wszystko, żeby to, to spotkanie było po naszej stronie. Wiemy, że, że Miedzianka ma swoje mocne strony, ale znamy też ich słabsze i będziemy chcieli je wykorzystać.
Jeden mecz na szczycie tutaj na Suzuki Arenie już był z L K S-em Łódź. Ten też można powiedzieć, że na szczycie. No Miedzianka co prawda czwarta, ale te różnice punktowe niewielkie. W tamtym poradziliście sobie. Analogii bym się nie doszukiwał, bo trzeba chyba zagrać jednak lepiej niż z L K S-em.
Na pewno gdybyśmy szybciej to spotkanie z L K S-em rozpoczęli od bramki, bo strzeliliśmy tak naprawdę ją dość późno, to inaczej by to spotkanie wyglądało, złapalibyśmy więcej pewności. Tak się nie stało, ale gdzieś tam ta konsekwencja gry z tyłu w defensywie dała nam nadzieję i dała nam tą pewność, że strzeliliśmy tą bramkę, no i utrzymaliśmy to do końca, dlatego, no mówię, na pewno z naszej strony wiemy doskonale, że potrafimy grać lepiej i myślę, że to będzie, że to będzie widać, mam nadzieję, już od najbliższego meczu.
Mówiłeś o dobrej atmosferze w szatni, o radości po zwycięstwach. To ostatnie zwycięstwo i ta radość troszkę zmącona była tym, tą kontuzją Jacka Kiełba, waszego kapitana?
No zdecydowanie to jest duża strata dla nas, ponieważ no, oczywiste jest, że Jacek stanowi no, bardzo ważne ogniwo tej szatni. On na pewno jest z nami i, i, i będzie w najbliższym meczu. My jesteśmy również z nim, no na pewno będziemy chcieli wygrać to spotkanie i dedykować je jemu. I mówię, on powiedział, że będzie nas wspierał na każdym kroku, tak jak to było zawsze i nic się tak naprawdę nie zmieni, jedyne to, że no nie będzie mógł być z nami na boisku. No i to zwycięstwo właśnie mówię, nie było do końca też takie, jakbyśmy chcieli, bo nie zagraliśmy tego spotkania tak jak, tak jak to sobie planowaliśmy, ale je wygraliśmy i wiadomo, no cieszy to, ale każdy po tym spotkaniu wiedział, wiedział że, że, że no powinniśmy zagrać lepiej. No i wiadomo, no, no wszyscy razem jesteśmy z Jackiem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania do Konrada? Nie? Proszę.
Konrad, w czym widzisz największe rezerwy Korony, jeżeli chodzi o grę?
No na pewno myślę, że będziemy mogli grać bardziej taki efektowny futbol, bo na razie gramy efektywny tak naprawdę. Zdobywamy te punkty, zdobywamy bramki, nie tracimy ich zbyt wiele i na pewno trzeba to podtrzymać, żeby ich nie tracić, trzymać to, to, tą jakość z tyłu w defensywie. No ale myślę, że możemy grać jeszcze lepiej, zdecydowanie lepiej, roz, dłużej utrzymując się przy piłce, tak jak wyglądało na przykład spotkanie z L K S-em, że, że to L K S momentami nas przeważał, to myślę, że tak byśmy chcieli grać, żeby właśnie przeważać w tych spotkaniach, w tych spotkaniach i po prostu zdecydowanie je wygrywać.
A powiedz mi, czujecie dużą presję w Kielcach w wyniku?
Czy powiem tak, no na pewno świadomość tej szatni i ludzi, y, którzy są, jest taka i to mi się bardzo podoba, że tak jakby no wygraliśmy kilka spotkań z rzędu, ale w naszym podejściu się nic nie zmienia, bo tak jak wspominałem na samym początku, no to, że wygraliśmy, to jeszcze nic nie znaczy, bo jeszcze jest bardzo dużo kolejek i jeszcze bardzo dużo się może wydarzyć rzeczy i wiemy doskonale, że, że może przyjść słabszy moment, ale my właśnie w czasie spotkań potrafimy w tych słabszych momentach być razem, wspierać się nawzajem. No i wiem doskonale, że no jest oczywiście cel jeden, Ekstraklasa, tak? Każdy z nas chce do niej wrócić i my zrobimy wszystko, żeby tak było i to nas nakręca. Myślę, że, że, że to jest właśnie tą presję, która gdzieś tam jest, bo wiadomo, chcemy wrócić na gdzie miejsce Korony Kielce, ale no mówię, no każdy z nas ma tą świadomość, że, że po prostu razem wszyscy w jednym celu, jak będziemy szli, to, to, to wszystko jest przed nami i wszystko jest możliwe.
To jeszcze jedna, jedna rzecz, Konrad, bo imponujecie doświadczeniem i dojrzałością w tym bloku defensywnym i ty, i chłopaki w obronie, to jest chyba taka rzecz, która jest kluczowa, dzięki temu tylko te dwie bramki stracone i tyle punktów na koncie, ale ja się tak zastanawiam, jak ty byś wolał, żeby było z perspektywy bramkarza. Czy wolisz takie mecze jak te ostatnio, gdzie jednak masz sporo pracy i trzeba drzeć o ten wynik, on jest cały czas na styku, czy wolałbyś na przykład jedną interwencję w meczu, ale żebyśmy te trzy zero na przykład wygrywali?
No wiadomo, no efektowne zwycięstwa smakują bardziej, tak? Aczkolwiek no takie wywalczone, no to pokazują z jednej strony dojrzałość drużyny, ale też taką, taką gdzieś tam dążenie do tego celu do samego końca, tak? Że wszyscy są skoncentrowani przez dziewięćdziesiąt minut, czy nawet więcej, żeby ten czas doliczony jeszcze być skoncentrowanym. I myślę, że to pokazuje wielkość drużyny. No, mam nadzieję, że będziemy to mogli, mogli sobie do samego, po każdym spotkaniu, do samego końca sezonu o tym mówić, o tej dojrzałości, o tej mądrości drużyny i na pewno będziemy do tego dążyć. Wiadomo, dla bramkarza jest lepiej, jeżeli w miarę jest, jest spokojnie z tyłu i gdzieś tam ta jedna interwencja gdzieś tam uspokoi drużynę i oni dam im tą pewność, że, że jestem z tyłu. Wiadomo, chciałoby się, kto nie chciałby mieć spokoju z tyłu, ale no mówię, no, no ja na pewno będę robił wszystko, czy to ma być ta jedna kluczowa interwencja, czy to ma być cztery kluczowe, to mówię, ja na pewno będę chciał, żeby chłopacy czuli, że jestem z tyłu i im pomagam.
Ty byś się nudził, jakbyś nie miał co robić przez cały mecz, to nie mów tak. Chcielibyśmy z Konradem zaprosić wszystkich Państwa w piątek o godzinie dwudziestej trzydzieści na Suzuki Arenę. Bilety można kupować online i stacjonarnie. Wszystkie informacje oczywiście na naszej stronie internetowej. Myślę, że podzielasz to zaproszenie.
Oczywiście wszyscy widzimy się na spotkaniu z Miedzią Legnica o dwudziestej trzydzieści na Suzuki Arena. Walczymy o zwycięstwo i z wami jesteśmy silniejsi.
Pięknie powiedziane. Państwa także zapraszamy do tego, żeby zachęcać kibiców za pośrednictwem swoich mediów. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.